Rady Miejskiej, pan Wojciech Krawczyk. Za chwilę oddam mikrofon i będzie składał Państwu życzenia. Panie Wojciechu, proszę bardzo.
Witam serdecznie Państwa w nowym 2015 roku. Chciałbym w imieniu swoim, Pana Burmistrza oraz wszystkich radnych, wszystkim mieszkańcom gminy Nowy Dwór Gdański, wszystkim gościom obecnym na dzisiejszej uroczystości złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wszelkiej pomyślności, uśmiechu, sylwestrowego nastroju przez cały rok, sukcesów w pracy, w nauce, wszystkiego najlepszego w życiu osobistym. Do siego roku. Zapraszamy na pokazy sztucznych ogni. Dziękuję.
Na pani pytanie, czy podobał nam się pokaz fajerwerków, odpowiadam, że podobał nam się bardzo. Dzisiaj się nie bawiłem, dzisiaj bawiłem się tutaj, w tym miejscu, patrząc na ten piękny, wspaniały pokaz, a wczoraj byłem w domu. Sylwestra spędzałem w ten sposób, że siedziałem sobie wygodnie razem ze swoją rodziną i przełączałem tak zwaną zmieniarką, jak to ktoś kiedyś powiedział, kanały polskich telewizji, gdzie oglądałem programy rozrywkowe, taneczno-muzyczne. Chciałbym wszystkich pozdrowić, którzy mnie będą oglądać. Niech ten rok, który się zbliża, będzie ciepły, radosny, serdeczny. Niech serduszka biją, biją, biją. Do następnego roku.
Witam Państwa w tę posylwestrową noc. Chciałem w imieniu swoim, w imieniu pana burmistrza, wszystkich radnych życzyć w nowym 2015 roku samych szczęśliwych chwil. Wszystkiego najlepszego w życiu osobistym, pracy zawodowej. Z racji tego, że jestem nauczycielem, chciałbym jeszcze szczególnie wszystkiego najlepszego życzyć uczniom, nauczycielom naszej gminy, naszego powiatu, zwłaszcza w kontekście nadchodzących egzaminów, sprawdzianów po podstawówce, egzaminu maturalnego, gimnazjalnego, samych sukcesów, jak najlepszych wyników, wszystkiego dobrego. Do siego roku. Dziękuję.